Dzisiaj otwieramy minifigurki. Mam nadzieję, że mi się poszczęści i nie będę miał ani jednej powtórki. Jedną już otworzyłem przed nagraniem i mi wypadła lokomotywa, ale jeszcze jej nie składałem. Minifigurka prezentuje się tak, bardzo fajnie i cieszę się, że mi się trafiło. Teraz przechodzimy do następnego. I teraz trafiło nam, teraz trafił nam się o, psia fryzjerka.
Minifigurka prezentuje się fajnie. Liczyłem, że mi się trafi, bo psa takiego właśnie jeszcze nie miałem. Teraz ostatnia minifigurka. Mam nadzieję, że, się, że to nie będzie żadna powtórka. I ostatnią minifigurką jest... Dinozaur! Jest! Liczyłem na niego. Minifigurka też się prezentuje bardzo fajnie. No i co? Traf bardzo fajny. I, jesz- i już jeszcze chyba dokupię sobie. To na razie.